Dobrze, więc co zrobić, aby zgarnąć sobie zestaw FIFA Points i monet? Po pierwsze, wchodzimy na stronę, którą podam w opisie lub w przypiętym komentarzu. Co to za strona? To mega strona, z której możemy zdobyć FIFA Pointsy i monety do FIFA Mobile, z którymi możecie zrobić cokolwiek chcecie. Stronę nagrywam dopiero po kilku dniach, bo chciałem najpierw sprawdzić, czy naprawdę działa. Jak widać, mamy tutaj różne informacje. Dużym plusem jest to, że na stronie nie musimy podawać hasła czy innych poufnych danych do konta. Jeżeli jakaś strona wymaga podania hasła do konta, to wiedz, że to scam. W życiu nie poleciłbym czegoś, co wymagałoby podawania poufnych danych do konta. Nigdy nie podawaj swojego hasła na żadnej stronie prócz oficjalnych stron FIFA. O, uwielbiasz grać w FIFA Mobile? Mamy coś dla Ciebie. Tutaj za chwilę przejdziemy. Strona wysłała już ponad dwadzieścia jeden tysięcy pięćset zestawów, z czego około piętnaście tysięcy jest jeszcze dostępnych. Sporo zestawów już poszło, więc trzeba się trochę pospieszyć. Ale jak widać, strona już trochę istnieje. Tutaj jakieś opinie klientów. Tutaj mamy informację o nowym trybie, więc żeby zgarnąć zestawik, klikamy przycisk poniżej. Przejdź do zgarniacza. Mhm, czyli jak rozumiem, mamy teraz przejść do zgarniacza, aby zdobyć sobie zestawik.